Pytam się, kto jutro jedzie na pierdoloną wycieczkę. Jakieś wakacje? Holiday? Wolne, bo jesteś zmęczony. Ja też jestem zajebiście zmęczona. Jaskowski pan pewnie też jest zajebiście zmęczony, bo mówi do was kretyny, że będzie kurwa koniec świata. Armagedon pierdolony, a wy macie wyjebane. Ja jutro wstępuję do wojska. Idę rozlegniżowana, nie znam takiego słowa, przy, czy, czyli goła, rozjebana w chuj w cipę. Stanę przed tym idiotą i powiem: I swear killing the family. I swear killing children. Because I am fucking dick. Tak, jesteś kompletnym fiutem, jeżeli przysięgasz, kurwa, zabijać małe dzieci. Ty pojebany, kurwa, idioto. Przysięgam, zajebie każdego fiuta, który jest w stanie zabić małe dziecko. Idźcie skarżyć się Putinowi, chuj wie komu. Bogu się skarży, bo zajebie Boga, jeżeli każe mi iść zgwałcić małe dziecko. Zajebie Allaha, zajebie Boga, zajebie kurwa każdego. Przysięgam na Boga Ojca, zajebie kurwę jebaną, która chce skrzywdzić dziecko. Ale nie zaczynajcie ze mną, bo kurwa rozjebie każdego. Niech policja tu przyjedzie. Ale pierwsze niech zajebią tych żołnierzy, którzy zabijają dzieci na Ukrainie. A wy, zanim wylejecie ostatni łyk wody, pomyślcie, że to jest ostatni wasz pierdolony łyk. Bo w Afryce ludzie, dzieci, przepraszam, malutkie dzieci, nie wyobrażam sobie ja. Jednej godziny spragniona. Przysięgam, nie umiem. Bardzo mi się chce zajebiście pić i wypiłabym kurwa kałużę, bo mi się tak zajebiście chce pić. A te dzieci nie mają tej pierdolonej wody przez tydzień. A wy kąpicie się w jebanych saunach, w jebanych basenach, wy kurwy pierdolone. Ja też jestem kurwą pierdoloną, rozjebię się, dlatego że skrzywdziłam dzieci, Boga, życie. Wezwijcie policję. A wiecie, co ja zrobię z wami? Debili. Bo powiem, że jesteście kretynami. A ja idę właśnie, kurwa, nie wiem, rozjebać Aberdeen. Idę na Union Street rozjebać. Dziękuję, do widzenia.